Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony po raz kolejny z wami Adi. Zagramy sobie dzisiaj w Battlefield trójeczkę. Jest to mapa o nazwie Operacja Brzeg Rzeki, yy, tryb Podbój. Operacja Brzeg Rzeki jest to mapa z najnowszego dodatku D L C do Battlefielda trójeczki, yy, Endgame. A więc moi mili, zaczynamy, zobaczymy co uda nam się tutaj zdziałać, zobaczymy co tutaj uda nam się osiągnąć, zobaczymy czy nas, nasz zespół, przepraszam, wygra, zobaczymy czy nasz zespół przegra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Patrzcie, już tam jakiś pojazd popierdziela, postaramy się go pierdyknąć z R P Gizzle. Z R P Gizzla nie trafiliśmy, chybiliśmy, pobiegniemy za nim dalej. Co znowu Majta? Aj, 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 aj. Mam cela jak przysłowiowego baba z wesela. Ups. Postaramy się go razem zniszczyć, stłamsić i rozwalić. Gdzie ten dziad? O, już z niego wyskoczył, ale teraz mój R P Gizzle nie chybi, tak. Unieruchomi-, unieruchomiliśmy pojazd i jeszcze raz w niego pierdykniemy. Powinno być po sprawie. Tak, załatwiliśmy sprawę w dość profesjonalny sposób. Rozpierdzieliśmy... Kurczę, ale mi się język dzisiaj plącze. Rozpierdzieliliśmy pojazd wroga i możemy ruszać do dalszej batalii. Możemy ruszać do dalszej, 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 moi mili, walki. Uuu, śmigłowiec. Śmigłowiec. Gdzieś tam w tle słyszę pydup, pydup. E, czyli dostaję komunikaty na I, e, na I C Q chciałem powiedzieć, dostaję komunikaty na Skype'ie, oczywiście od Private Pile'a. E, za chwileczkę z nim będę nagrywał jakiegoś pewnie live'ika. Też pewnie z Battlefielda. <laughs> Jednakże dobrnę tutaj do końca tej rozgrywki, e, by to wszystko dokończyć, bo zaczęło mi się podobać po rozpierdzieleniu tego pojazdu opancerzonego. I wtedy szybciutko czmychnę nagrywać z Pilem. Spokojnie. Spokojnie. Oj! Przemknął tak motor i ten motor już chyba był bez swojego właściciela, czyli właściciel tego motoru albo został już ubity, albo gdzieś szybciutko z tego motorku sobie zeskoczył. Często tak się robi, często to praktykujemy, że popierdziela się motorem prawie pod cel i szybko się z niego zeskakuje. Motor popierdziela gdzieś tam dalej, a my już jeste-, jesteśmy na dogodnej, e, pozycji.
Chwila, chwila. Jakieś tam rozbłyski, jakieś tam walnięcia, jakieś tam wybuchy, eksplozje. Pobiegniemy to uuu, uu, sprawdzić. Nigdzie nie pobiegniemy, ponieważ te eksplozje, te rozbłyski, te walnięcia yy, zapowiadały coś bardzo niebezpiecznego. Zapowiadały moją śmierć. Mam nadzieję, że dociągnę do końca tej rozgrywki jakieś tam K D w granicach jeden zero. Oczywiście będę się starał, by było ono lepsze, jednakże nic nie mogę wam zagwarantować. Kopcą tu się nasze pojazdy. Ja pierdzielę, masakra piły spalinowej. Chwila. Tam jakiś śmigłowiec wroga nad nami ciut z lewej. Tutaj jakaś kanonierka naprzeciwko. Wow! Niezła tragedia się rozgrywała właśnie na naszych oczach. Śmigłowiec spadł po prostu rażony jak grom z jasnego nieba. Musimy ubić tego motocyklistę. Tam jest jakiś motocyklista ludziska. Zszedł z motocykla. My mu w niego przywalimy! Tak, dwóch tam było na nim. Nie ma jak porządne R P G, nie ma jak porządny R P G. Coś pięknego, coś pięknego. Dwóch motocyklistów posłałem do krainy wiecznych łowów jednym płynnym pociągnięciem spustu. Jak myślicie, w R P G chyba jest taki normalny spust, nie? Musi być, musi, musi, musi. Przecież nie ciągnie się tam żadną gałkę, dźwignię, tylko naciska się spust. Spokojnie. Cichutko. Wyłonimy się za tego rogu i po prostu zdewastujemy wroga. Nie ma się co tutaj z nimi patyczkować. Jest tu ktoś? Spokój. Spokój, napięcie rośnie. Oj, śmigłowiec. O, biegną, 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 biegną. Jeszcze jeden. Poczekajcie, na pewno mnie też widzieli. Teraz trzeba mieć jakiś dobry plan taktyczny, bo ich jest dwóch, a ja tylko jeden. Z nim nie było najmniejszego problemu. Napalił się szczer- jak szczerbaty na suchary. Myślał, że ja ich nie, chyba nie zauważyłem i chciał mnie zabiec od tylca szybko. A ja czekałem, czyhałem przy drzwiach. Z tym drugim będzie gorzej, ponieważ go do cholery, do diaska nie widzę. A był tu na sto procent drugi. Jeb, tam jakiś pojazd z drugiej strony mostu. Postaram się tam bliżej podpełznąć i może jakąś rakietą poczęstować ten pojazd gąsienicowy. Albo mi się tylko tam zdaje, że tam coś jeździ.
Nie wiem, w każdym bądź razie ruszam do dalszego boju. Uuu! Ojej, ej, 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 niepotrzebnie się wyłaniałem z tych e, nadrzecznych krzaczorów. O, ten skąd mnie zabił? Ja pierdzielę, spryciarz jeden. Cwaniaczek jakiś. Czy jest tu jakiś cwaniak? Tutaj mój prowadzi jakiś ostrzał. Aż kopci mu się z lufy. O, tam biegną, widzicie? Zaznaczyłem typa. Oj, dostał raz. Dostał drugi. Na pewno jest już napoczęty. Mam nadzieję, że ten zielony mój kompan tam pobiegnie i wypruje z niego flakory. A ja pobiegnę w zupełnie już innym kierunku. Nie będę się tamtym typkiem zajmował. Za dużo by musiał biec odkrytym terenem. A tam ktoś jest? O, tak. Nie zdawało mi się, nie zdawało mi się. Ktoś tam jest za tym płonącym pojazdem. O, widzicie, jak prze... przekrada się. Jak sprytnie chce do nas podbiec. Muszę sobie sprawdzić tyły, czy wszystko z tyłu jest... O, jest. W porządku, biegnie, biegnie, biegnie. I mamy go, mamy, tak. Sprytnie na niego się zaczaiłem. Wiedziałem, że on będzie e, zmierzał na drugą stronę mostu. Chciałem sobie tutaj sprawdzić, czy nikogo z tyłu nie ma i wtedy się wyłoniłem. Następny, następny, następny. Nie ma litości, nie ma litości, nie ma litości dla skurwy. Pip, pip, pip. Jeszcze jeden. Tam jakiś spadochroniarz. Frunie z drugiej strony budynku, jest pojazd za nami. Pięknie go po, poszatkowałem. Normalnie aż iskry szły, aż tryskało. Nie miał najmniejszych szans na przeżycie tego. Spokojnie, spokojnie. Jest kolejny! Kurde, przeładowanie. Do fucka pana, przeładowanie. A mógł być kolejny trup. Ach! Całkiem fajnie mi się dzisiaj strzela. Całkiem fajnie padają. To dobrze. O, patrzcie, jak tam się ktoś przedziera. Jakiś cwaniak jeden z drugim. Patrzcie, nie zabiło go, no nie wierzę w to. Teraz mnie pewnie zabiją, skarcą mnie za to. Jeden padł, ale był jeszcze jeden. Był jeszcze jeden, sami widzieliście, chyba że ten czołg go już nasz zlikwidował. Aczkolwiek nie dostałem żadnej asysty e, za zaznaczenie przeciwnika, a na sto procent tego drugiego także zaznaczyłem.
Złożymy tu jakieś minki, jakby zaraz przyjechał tutaj czołg przeciwnika. Jakby przyjechał tu jakiś pojazd wroga. Co oni? Aha, to my rządzimy na elektrowni. Na rozdzielni mocy. To nie jest to żadna elektrownia, to jest tylko chyba taka rozdzielnia mocy. Chociaż kto wie, bo tam jest rzeka w pobliżu. Może po prostu ta elektrownia generuje dla nas prąd za pomocą, przy użyciu tej wspaniałej jakże rzeki. Ja pierdzielę, zginąłem. Patrzcie, przyjechał tam jakiś. Oby trafił na moje minki. Hmm, wycofał się. Patrzcie, pojazd normalnie z nieba leci. Nie może być, z wicewierzchem jedzie na kocie. Normalnie z nieba spadł mi pojazd przed twarz, można powiedzieć. Ale zaraz się zdziwi. Bo moje R P G jest w gotowości. Spokojnie. O, o, chłopie. Chybiłem, nie wierzę. Mm, aż poplułem cały mikrofon. Teraz mu za to przysłolę. No, unieruchomiliśmy go. Jeszcze jedna rakieta i po balu ma chłopak. Patrzcie. Lupu! Tak, zabiliśmy wroga. Był tam niestety tylko jeden przeciwnik. Szkoda, że nie dwójeczka. Szkoda, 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 że nie dwójeczka. Kopć się z niego profesjonalnie. Nie miał najmniejszych szans. Osaczyliśmy go z każdej strony z naszymi rakietnicami, tak to powiem, z rakietnicami. A ja dostąpiłem tego zaszczytu i moja rakieta ugodziła tego byka, tego bawoła ostatnia. Rzucimy tam rakietę, bo tam ktoś się skrada, znaczy rakietę. Tylko rakietę mi w głowie. Granata. Granata. Ile mamy czasu do końca rundy? Oj, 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 powiem wam szczerze, że to już końcóweczka, to już końcóweczka, zaraz wszystko się zakończy. Zaraz nastąpi koniec rozgrywki. Tu się położył jakiś. Co on na piknik przyszedł nad rzeczkę? Mógł sobie jeszcze kocyk tam położyć i na tym kocyku się chwilkę zdrzemnąć. Patrzcie go, znalazł się. Kurczę, turysta. Szkoda, że nie mam nic na śmigłowce, bo z, R z R P G nie jestem w stanie trafić takiego śmigłowca. Jestem po prostu za ciańki Waldemar. O, dachowiec jakiś, kotek dachowiec. Jej, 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 ale chybiam. Ale chy... Koniec. Fuck. Chciałem się jeszcze z nim rozprawić. Niestety mój zespół przegrał. Zaraz zobaczymy, jaki ja osiągnąłem wynik. dziesięć do pięciu, więc K D dwa zero, jak na mnie wystrzałowo. Trzymajcie się, ludziska, był z wami Adi. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Siemaneczko, cześć, pa pa!